Kurwa! Cześć widzowie!
Siemano. Siemano drodzy.
Siemano drodzy widzowie.
Siemano drodzy.
Siemano drodzy.
Siemano drodzy widzowie.
Cześć Kabanos.
Cześć kiełbasa.
Witajcie widzowie w tym takim odcinku informacyjno-dziękczynnym. Po pierwsze, dziękujemy bardzo za to, że jesteście znowu z nami, za te 150 tysięcy widzów.
Dziękuję.
Szybko nam zleciało te 50 tysięcy widzów.
No właśnie.
Raptem świętowaliśmy prawie 100 tysięcy w mojej urodziny prawie, a tutaj już nam 50 tysięcy tak nagle o, strzeliło.
100 tysięcy subów? Ile nam to strzeliło?
W 7 miesięcy chyba. Nie no, w trochę więcej, no na pewno.
Trochę ponad pół roku.
Tak, ponad pół roku. I za to wam serdecznie dziękujemy. Z tej okazji ja i Kabanos postanowiliśmy, że zrobimy live'a. Tylko że nie takiego zwykłego, ponieważ chcielibyśmy wam pokazać, jak wygląda u nas na żywo proces tworzenia przeróbki sąsiadów. Byłbyś gotowy na to?
No pewnie.
Na live'a na YouTubie. Co wy na to?
Zrobimy coś takiego.
Umówimy się na jeden konkretny termin,
Umówimy się z wami na jeden konkretny termin, na jedną konkretną godzinę.
na ważną godzinę
Wtedy będziemy na żywo.
napierdzielać sąsiadów.
Dokładnie.
Zrobimy tą przeróbkę.
Zrobimy przeróbkę.
Tak.
Na żywo.
Przy udziale z wami. A wy będziecie komentować tam i sprawdzicie, jak to wygląda i czy wam się podoba, napiszecie nam.
No. No a później tą przeróbkę wciepniemy tam. Zmontujemy, wrzucimy.
Wrzucimy. To by było w sumie na tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki za... O, kciuk. Biedny. Krzywdę sobie zrobiłem. <laughs> Ucałuj.
Sam se pocałuj, w dupę se wsadź.
Dobra. <laughs> Tutaj taką kupę.
Swoją, nie moją.
<laughs> Dobra. Więc to by było na tyle. Szykujcie się, patrzcie na naszego fanpage'a, pilnujcie. Uwaga, bo czasami może być tak, że jak lajkujecie naszego fanpage'a, to Facebook może robić wam na złość i może odlajkowywać to, więc sprawdzajcie na bieżąco powiadomienia, jak przychodzą.
No.
Bo już mieliśmy tak, że taką batalię, że ledwo 3400 teraz wbiliśmy liczbę osób, które obserwują nasz fanpage, no to co chwilę spada, tak jakby Facebook anulował te subskrypcje i te lajki ze względu na treści, jakie udostępniamy. No wiecie, jak to bywa, nie?
No a tak jeszcze w nawiasie, no to teraz rozpoczęły się wakacje. Mamy trochę więcej czasu, więc będziemy napierdalać filmiki.
A przynajmniej postaramy się i na pewno będzie, no nie wiem, no może się uda zrobić znowu tydzień z kiełbasą jakiś taki.
A może powrócimy do serii Kupa? Kto wie?
Tylko że w takiej nowej odmianie.
Ale jakiej, to się dowiecie.
A co byś powiedział na kupę w stylu w różnych miejscach?
No na przykład na kiblu, w kuchni,
W samochodzie, w ogródku, na balkonie, na strychu, nad morzem, w górach, w dupie.
w piwnicy, na dachu, w wodzie,
Dobra, może bez tego ostatniego.
na Antarktydzie.
Dobra, w każdym razie kupa powróci. Będzie ona bardziej takim freestylem, nie? Powrót do przeszłości,
Dobra, to jeszcze zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać.
czyli pytania takie, dobra.
Dobra, na razie się z wami żegnamy.
Cześć, cześć, na razie.
Na razie!
Elo.